Stojąc w tym miejscu, u stóp Twoich, który na co dzień w ołtarzu tej świątyni wychodzisz do każdego, kto do niej przybywa, wskazując na serce swoje. Z niego wypływa krew i woda, życie dusz i usprawiedliwienie dusz. Jakże marny byłby nasz żywot, nasz los, gdyby tego daru płynącego z Twojego serca nie było nam dane doświadczać, przyjmować, cieszyć się nim i żyć nim. Dlatego na tej ziemi dedykowanej i u stóp tej świątyni Twojemu Najświętszemu Sercu, przed tym krzyżem, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat, stulecie odzyskania niepodległości przez nasze miasto. I gdy dzisiaj tak bardzo świat tego miłosierdzia potrzebuje, tak bardzo doświadcza swojej bezsilności, gdy człowiek na tym świecie odkrył i odkrywa ciągle, jak jego życie jest kruche, jak w wszelkich swoich umiejętnościach, zdobyczach technicznych, cywilizacyjnych, kulturowych, tym wszystkim, co osiągnął, jak staje się bezsilny wobec panującej aktualnie praktycznie na całym świecie epidemii. Ona również dotknęła naszą ojczyznę i nasze miasto. Dlatego chcemy cały świat, Europę, Polskę i nasze miasto, nasze województwo, które jest pod czułą opieką, bo patronem jest tego województwa Jan Paweł drugi. Jego słowami, dlatego słowami Jana Pawła drugiego ponawiamy to zawierzenie nas i całego świata. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu swym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi. Ulecz naszą słabość. Przezwycięż wszelkie zło. Pozwól, Wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby Tobie, Trójjedyny Boże, odnajdywali zawsze źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.